Ojciec, posłuchaj, jak przez miesiąc nie wypijesz, dam ci stówkę.
Co?
Zakładamy się?
Okej, dobry zarobek.
No i zakład.
O kurczę, ale bym coś zjadł.
Widzisz mnie? Bo widzisz mnie?
Nie, nie wypiję.
A few moments later.
Widzisz mnie? Bo widzisz mnie?
Proszę, co dla pana?
Poproszę te elemy czerwone.
Widzisz mnie? Bo widzisz mnie?
Proszę, to pana papierosy.
Dziękuję.
O kurwa, jednak nie przeżyję.
Zostaw subskrypcję i dzwoneczek i wypatruj kolejnych odcinków.